HoroskoPowieść dla barana na jesień 2023 roku jest o takim baranie, który jest w jakimś trudnym związku. Właściwie to nawet nie jest on trudny, tylko rzecz w tym, że jest tutaj jakaś tajemnica. Tajemnica ta polega na tym, że ten związek się nie rozwija. Mimo że on długo trwa, to on się nie rozwija. On stanął w miejscu i on nie ma już szans, żeby się rozwinął. Ale baran chyba myśli, że nadal jest taka możliwość. I zależy mu, żeby wybudować jakąś stabilizację w tym związku, ale tutaj właśnie jest ta kwestia, że to się nie dzieje. I może tak na razie zostawmy. Czego baran nie wie? Baran nie wie tego, że jeśli zrobi krok w tył, jeśli się wycofa z tego związku, to to przyniesie pewne jakieś wyjaśnienia. Wyjaśnienia kwestii. Wyjaśnienie interesów obu stron. Dlaczego były razem? Dlaczego baran i jego partner byli razem? Co im wspólna podróż razem przyniosła? Tak, że to była jakby podróż, ten związek. No, mi się wydaje, że nie wiem, długo, wieloletni czy coś, że ten związek był taką podróżą i były jakieś cele, takie podświadome bardziej, nie? I że jeśli baran i ten partner, oni się rozstaną, to że tutaj dojdzie do jakiegoś zrozumienia tej kwestii. O czym powinien pomyśleć baran lub w jaki sposób się powinien nastawić mentalnie? Tutaj mam dużo kart, a między innymi trójkę monet, która mówi o tym, że baran pracował na coś i oczekuje na przykład zapłaty. Oczekuje, że jego praca nie pójdzie na marne. I ja tutaj właśnie widzę tą pracę nad związkiem. Baran ma nadzieję, że to nie pójdzie na marne. Baran ma dużo doświadczeń w tym związku i Mimo to właśnie dochodzi do jakichś Archanioł Rafael, Archanioł uzdrowienia wskazuje na to, że tutaj są jakieś niezdrowe właśnie kwestie, że to myślenie barana ma jakieś takie niezdrowe cechy. Tak. Baran nad czymś pracuje, żeby jego Baran chce, żeby jego praca nad związkiem nie poszła na marne, mimo że ma dużo doświadczeń i ogólnie to tutaj robi coś, powiedzmy, że robi krzywdę tej drugiej osoby, może inaczej, mógłby zrobić krzywdę tej drugiej osobie właśnie otrzymując tą zapłatę, której właśnie on by chciał, właśnie tej na przykład stabilizacji w związku, która ta osoba druga może jej nie chcieć. Wręcz ona może zaszkodzić tej osobie i tutaj jest właśnie że to jest niezdrowe. O tym powinien pomyśleć baran, że baran zasila niezdrowe myślenie. Nie wiem, czy lepiej to ujmę. Chwila. Okej, może tak. Długi czas się ubiegaliście, pracowaliście na coś i oczekujecie efektów swojej pracy, ale te efekty są niedobre dla tego waszego partnera, z którym jesteście w związku. I to właśnie oczekiwanie tych efektów jest niezdrowe i wy tym nie wynosząc właśnie takich poprawnych wniosków, bym powiedziała, że używacie w zły sposób swojej wiedzy i doświadczeń, które macie z tą osobą, z którą jesteście w związku. I to powoduje zasilenie takich niezdrowych energii. Nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Zasilenie takich wy jakby dążycie do otrzymania tego czegoś, tego, czego wam zależy od tej drugiej osoby, mimo że ona tego nie chce i tego nie potrzebuje i to może jej zaszkodzić. I wy jakby jedziecie tak troszkę po trupach do celu, bym powiedziała. W ten sposób wy zasilacie takie Tutaj już nie będzie dobrze, po prostu bym tak powiedziała. Tak już wychodząc po prostu ponad karty, nie? I tak ogólnie mówiąc, to ja bym tu widziała, że wy po prostu idziecie po trupach do celu, nie? I tak jakby nie patrzycie już w ogóle na tą osobę, czy to jest dla niej dobre, czy to jest to, czego wy chcecie, jest dobre dla tej drugiej osoby, czy tylko dla was. Wam po prostu na czymś zależy i wy chcecie to osiągnąć, nieważne co, nie? I to jest niezdrowe, takie myślenie. Tak. A prawda jest taka, no to tutaj mam jakby z drugiej strony, nie? Ta osoba pracuje również na jakieś jakby efekty, tylko że ja bym tutaj, chwilkę, pracuję na coś, co nie jest dobre dla was z kolei, nie? I tak sobie też pomyślałam, że to może być tak, że ta osoba pracuje na to, żeby ten związek nigdy właśnie nie doszedł do pełnej realizacji. Żeby on zawsze był w takim stanie rozwoju, rozwijania się, a nigdy nie doszedł do takiego wybudowania jakiejś stabilizacji. Tak. I tutaj mam jeszcze zwierzątko z mojej nowej talii. Wieloryba mam. I wieloryb mówi o tym, tak, on poleca, żeby żyć w pełnej świadomości, żyć życiem w pełni świadomym. I tutaj byłoby, on troszkę tak wskazuje na to, że wy jesteście w stanie zauważyć, że tak właśnie jest. Tak. Że wy jesteście w stanie sobie to uświadomić, ale wy może, wy to sobie troszkę, że wy to ignorujecie. Że wy ignorujecie to, że ta osoba tego nie chce. Tak. Że macie przeciwne wartości. Tak. I wy tak troszkę wolicie wchodzić w taką nieświadomość tego. Ignorować to, co widzicie. Wasza moc do transformowania siebie i swojego życia jest taka, że możecie zrobić trudny krok w tył. Bo ja tutaj widzę jednak tak, że ta osoba chce z wami być. Że ona... Wy chcecie być razem oboje, tylko że wy na innych warunkach chcecie być ze sobą. Tak, i jeśli wasza moc do transformowania siebie i swojego życia polega na tym, że wy możecie wycofać się z tego związku, ale ja bym powiedziała, że Że możecie zaproponować właśnie takie wycofanie się ze związku na rok. W przeciągu roku. Tak, żebyście dali sobie nawzajem czas na takie błądzenie w ciemności. Jeśli oboje byście w przeciągu roku znaleźli właśnie jakieś takie własny interes, tak żebyście odnaleźli to, czego wy chcecie oboje. Żebyście, jeśli są jakieś tajemnice, które ta osoba ma i dlaczego ona nie chce właściwie rozwijać związku z wami dalej, znaczy rozwijać, wybudować czegoś bardziej stabilnego na nim, to żeby ona odkryła to przez ten rok, potem wrócicie do siebie i to... I to tak naprawdę może rozwinąć się na różne sposoby. Ponieważ i ta osoba może odnaleźć, że jej interes, że jakby ona chce zupełnie czegoś innego od życia niż być z wami na przykład i wy również możecie przez ten rok odkryć, że chcecie, że jesteście w stanie na przykład ułożyć sobie życie z kimś innym i że na przykład wolelibyście nawet to niż po prostu przyzwyczailiście się do siebie nawzajem i tyle. I ktoś mógłby właściwie, no i trzeba jakby zdawać sobie sprawę, że takie rozwinięcie się może pójść różnymi drogami, nie? Jakby jedna osoba może zostać sama i jakby nie odnaleźć się w tym, ale ja bym powiedziała, że to jest potrzebne. Tutaj nie ma, ja nie widzę nadziei dla tego związku. Zresztą idźmy dalej i ja po prostu powiem, bo w sumie nieważne. Co powinniście zrobić jesienią? Tak, tutaj mam dalej, że powinniście dać właśnie znać tej osobie, z którą jesteście w związku, że chcecie zakończyć, a właściwie przerwać. To jest takie zakończenie, przerwa. Że wy chcecie, wy powinniście zasugerować, żebyście odeszli od siebie na chwilę. No właśnie to jest to, co ja właśnie mówiłam przed chwilą w tym wachlarzu, że dajecie sobie rok czasu, nie? Że wy rozchodzicie się na rok czasu Zakańczacie, po prostu zakańczacie ten związek i potem na przykład spotkacie się po roku i wtedy będziecie myśleli, czy to ma sens jeszcze w ogóle, że wtedy dopiero, że po tym roku rozstania na przykład spotkacie się i zbierzecie wnioski poprawne, czy ten związek w ogóle kiedykolwiek miał sens, czy jest sens, żeby go dalej prowadzić. A póki co jakby na rok naprawdę się robicie sobie taką przerwę, ale takie naprawdę zakończenie. W sensie, że oboje możecie robić przez ten rok cokolwiek, nie? Co chcecie. Nie robić drugiej osobie problemów, jeśli na przykład ułoży sobie życie inaczej, nie? Albo nawet właśnie, żeby, ja bym powiedziała, żeby właśnie prowadzić do tego, żeby jednak spróbować ułożyć sobie życie bez tej osoby, nie? Bez tej drugiej. I po roku najwyżej zobaczycie się jeszcze raz i się okaże, nie? Czy możecie... Czy to było właściwe, czy nie? O. Tak. I co otrzymujecie? Czy to tutaj jest dobrze? Więc tak ja tutaj mam klatkę i powrót do zdrowia, więc ja tutaj widzę wyjście z klatki. Tak, wy otrzymujecie wyjście z klatki, bo to jest trudna, toksyczna sytuacja ogólnie. Ten związek to właśnie tutaj są jakieś takie niedomówienia. Tu są jakieś takie niedomówienia, półprawdy w tym związku. Nie wiecie wszystkiego. Ta osoba nie mówi wam wszystkiego. Są jakieś rzeczy, które stały się jej złe jakieś sytuacje, o których wam nie mówi. I one nie mają w ogóle z wami nic wspólnego, ale ta osoba, z którą jesteście, ona wam o tym nie mówi. I wy możecie się tego domyślać, że coś jest, ale nie możecie być pewni. Ten związek nie jest oparty na prawdzie. Tak bym to widziała właśnie w tym paziu mieczy. I tutaj jeszcze ta siódemka trefl i ta karta diabła, no. Tak, no i to rozstanie wam daje taką możliwość powrotu do zdrowia. Dalej mamy wpływ tego waszego partnera na tą sytuację ogólnie. Ja tutaj widzę dalej, w sensie dalej jakby rozstajecie się. Ja tutaj widzę, że Ta osoba robi krzywdę komuś. Chwila jeszcze, może tak. Ten właśnie wasz partner, on spotyka się, jakby to, jakby, nie wiem, jakby tak automatycznie to miało doprowadzić do tego, że ona spotyka tą jakby jakąś osobę, powiedzmy, że którą ona kocha. Nie, jakby, nie wiem, jak wam powiedzieć. Jakby ona, jakby ten partner wasz właśnie został skrzywdzony przez jakąś, powiedzmy, jakąś niedoszłą swoją jakąś sympatię czy coś. I on się spotyka z tą osobą i dochodzi do jakiegoś uzdrowienia serc. Tak jakby jego serce zostało uzdrowione, bo mógł się spotkać z tą osobą. I tutaj jest ten król trefl, który mówi o tym, że jakaś osoba może cierpieć. Może to być tak, że się okazuje, że ta osoba, z którą się spotyka, że ona cierpiała przez tego waszego partnera i że tutaj dochodzi do uzdrowienia serc tak ogólnie, nie? Że oni tak naprawdę jakby byli, powiedzmy, sobie przeznaczeni. Nie mam tego tutaj. To jest po prostu spotkanie. No ale ta karta troszkę mi tak mówi. I to uzdrowienie serc. Tak jakby właśnie niedomówienia były. Nie tylko u was, jakby w waszym związku, tylko że ona nawet na przykład nie rozmawiała, nie przeprowadziła jakiejś dobrej rozmowy z tamtą osobą i by się okazało, że tutaj ta osoba też cierpiała i teraz mogą to obgadać razem i uzdrowić sytuację. Czyli to by znaczyło, że ten wasz partner dochodzi do takiej sytuacji w tej waszej przerwie, do prawdy, która sprawi, że wy nie wrócicie nigdy do siebie. Tak. Czyli ten wasz partner znajdzie sobie jakby kogoś wcześniej niż wy, tak bym powiedziała. I może się właśnie okazać, że on kochał przez cały czas kogoś innego i że był z wami I to by się jakby okazało i byście mogli wtedy się wkurzyć. Teraz mam, co powinniście odrzucić. Mam tutaj konia trojańskiego, pułapkę, zostawianie pułapki, czekanie na realizację czegoś, Tak, i ponoszenie konsekwencji swoich czynów, a także żyrafę, która mówi o sięganiu po wyższą wiedzę i mądrość, zrozumienie, takie rzeczy. No i skoro ten wasz były partner już, jeśli do tego dojdzie, wejdzie w jakiś związek, możecie się wkurzyć. I tutaj mamy to, co powinniście odrzucić, bo możecie mieć pomysł taki, żeby zastawić na tą osobę pułapkę, żeby ona poniosła konsekwencje swoich czynów, nie? Że on będzie się teraz wiązał z tą osobą, nawet wam o tym nie powiedział, nie? I możecie się wkurzyć, będziecie mieli prawo, no tak. I będziecie chcieli zostawić na niego pułapkę, żeby poniósł konsekwencje swoich czynów. Jak to połączyć, nie? Ja tutaj widzę w tej żyrafie, że wy możecie chcieć poinformować, na przykład właśnie informować tą osobę, z którą ten wasz były już partner może się chcieć związać, żeby właśnie jej udzielać jakichś wyższych prawd, jakiejś wyższej wiedzy, że na przykład w jaki sposób, dlaczego, że ta osoba jest niegodna uwagi niczyjej i tak dalej, nie? Że możecie chcieć jakby szargać opinię tego waszego byłego partnera przed tą osobą, o którą ten się stara, nie? To jest ta jeszcze czekanie na realizację czegoś. Chwila. To ja mam to źle poukładane po prostu. Tutaj powinno być tak, że wy zostawiacie taką pułapkę, że wy idziecie właśnie do tej osoby po to, żeby jej szargać opinię, że próbujecie tej osobie zszargać opinię i żeby zniszczyć na przykład jej związek, nad którym pracuje teraz, albo którym może w ogóle zaistnieć, albo nie. <laughs> Tak.
I w ten sposób wy czekacie właśnie na konsekwencje czynów tej osoby. I to jest właśnie to, co powinniście odrzucić, ale to już chyba zrozumiałe jest. Element, który może wpłynąć na to, że wasze życie wyjdzie jak najpiękniej z tej sytuacji, to właśnie jest jakby teraz, nie? W tym momencie, w tej historii. Czyli, że to jest tak, że wy, mimo że wiecie, jak to się potoczy, to że wy to zrealizujecie, że wy nadal będziecie chcieli zrobić tą przerwę z tym swoim partnerem. Ten partner sobie znajdzie już kogoś i wy... Tu mamy kartę oszczędności, naprawianie. Chwilka jeszcze. To jest trochę skomplikowane czytanie ogólnie, <laughs> choć fajne. Znaczy się ciekawe jest, dlatego jest fajne. Ciekawe karty są tutaj. Dobra, co tutaj mam? Mam tutaj dalej kartę śmierci, która właśnie mówi o tym uwolnieniu, o zakończeniu czegoś, na przykład bez przyszłości właśnie. I tutaj mamy króla Pika, który mówi o tym, że ktoś wam utrudnia życie lub utrudnił życie. No właśnie to jest też to, że na przykład związał się z wami, mimo że on kochał na przykład kogoś innego. I tutaj jest zakończenie właśnie tego związku. I tutaj mam też kartę czwórka monet, która tutaj... To wygląda tak, jakby to zakończenie było konieczne i ta osoba jak już się z wami związała, to teraz konieczne jest to, żebyście się uwolnili od siebie. I to tak czy inaczej jakby ta osoba nie ucieknie od tego, że ona musi was skrzywdzić, że musi wam utrudnić, że ona tak czy inaczej będzie tą osobą, która utrudniła wam życie. Trudne to jest, tak. Ale ogólnie ja jeszcze mam tutaj kartę kryształy. To jest jakaś taka, jakiś zakopany skarb w ziemi. No, tutaj może nie w ziemi, ale w tej sytuacji czai się jakaś taka właśnie, jakiś taki kryształ, który jest zakopany i ta sytuacja, ten związek i to rozejście się, to, że ta osoba i zrobienie tego, co jest konieczne, mimo że w ten sposób na przykład szarga się sobie Ta osoba musiała na przykład zszargać sobie opinię. Nie wiem, jakby to... No to ogólnie to wszystko prowadzi do jakiegoś zakopanego kryształu, czegoś niesamowitego. To jest taka trochę zagadka, bym widziała właśnie w tym krysztale, że tutaj odkrywa się przed wami jakiś taki kryształ. To się zakańcza, a wy otrzymujecie coś niesamowitego. Tylko że właśnie pytanie, czy wy będziecie się skupiali na tej osobie, która wam no troszkę wam życie utrudniła przez to, że na przykład obiecywała wam jakąś stabilizację, ale do tego nigdy by nie doszło. No i tutaj właśnie jest też to, że czy wy postanowicie, czy wy to odrzucicie faktycznie tą pułapkę na niego, czy nie. To też mi się wydaje dość istotne. I tutaj mamy ostatni wachlarz, co należy połączyć. I ja nie wiem, czy to jesienią do Was przyjdzie, ale to jest właśnie coś takiego, co może... Bo ja tutaj mam taki jakby skutek. Mam kartę Nowa Miłość. Tak, wy możecie jakby z tej sytuacji, tą sytuację połączyć z dojściem do czegoś nowego. Może tak. Paź Buław mówi o tym, że wykonujemy czyjeś zadanie, ale tutaj bym widziała, że ustosunkowujemy się do tego, co jakby jest nam podyktowane. Skoro... Dobra, po prostu. Że baran może ustosunkować się do tej sytuacji, która jest. Nieoczekiwany bieg zdarzeń, nie? Tutaj właśnie baran się ustosunkowuje do tego, co się wydarzyło. I właśnie podchodząc do tego, żeby się tak ustosunkować, mogą do niego przyjść jakieś takie nieoczekiwane, pozytywne zmiany. Tak, chwilę nawet.
No, nieoczekiwane pozytywne zdarzenia. I to jest właśnie, że poznać nową osobę w taki sposób nieoczekiwany. Tylko właśnie, bo tutaj ja to widzę tak, że wy możecie mieć albo... Możecie mieć taki wybór, że albo ustosunkowujecie się właśnie do tej sytuacji, jakby podporządkowujecie się temu biegowi zdarzeń i oczekujecie właśnie nowych rzeczy, nowej miłości i nowych zdarzeń, że otwieracie się na to wszystko nowe, albo zostajecie w tym starym i będziecie uprzykrzali życie temu swojemu byłemu, nie? To ja to tak widzę, że są takie dwie drogi. Albo otworzycie się na tą nową miłość, albo zostaniecie przy tym starym partnerze. Ciekawe czytanie. Ciekawe. Tak, choć ciężko, ciężko było układać tutaj to wszystko. Wylosowałam dla Was świeczkę w kolorze ciemnofioletowym, a to oznacza uporania się z jakąś toksyczną sytuacją. I tutaj ten ciemny odcień wskazuje na to, że tutaj trzeba się tym zająć i tutaj trzeba to przeprowadzić. Jesienią, bo jeśli nie, to to ewoluuje w taki jakiś gorszy sposób. Po prostu sprawy będą coraz bardziej toksyczne, coraz bardziej nieprzyjemne, trudne. No i to w sumie tak. Tak, dziękuję. Dziękuję, że byliście ze mną. Dziękuję za subskrypcję, lajki i komentarze i widzimy się w następnych filmach. Cześć!